Cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, tutaj na Was, na Wasz tarot, na analizę partnera. Bardzo, bardzo zapraszam każdego, który tutaj ogląda. Dziękuję bardzo, że właśnie Wy tutaj jesteście. Jak Wy jesteście nowi na moim kanału, no bardzo, bardzo serdecznie Was witam, ale też wszystkich oczywiście, którzy mnie już długi czas oglądają. Jak jeszcze mnie nie znasz, to ja mam na imię Michelle. Jestem tarocista z certyfikatem, porównam też systemami numerologia, astrologia, human design, żeby Ci tak na, najbardziej i najkonkretniej pomóc w każdym temacie, tak? To znaczy, jest możliwe właśnie tutaj oglądać, jest to ogólny orakel, może tutaj dużo właśnie pasować na Twoją sytuację, nie musi, bo to jest właśnie ogólny orakel dla każdego, który tutaj właśnie lubi oglądać, tak? Żeby tak naprawdę wiedzieć na Twoją sytuację, no to właśnie zapraszam też mieć osobisty orakel, to właśnie będziemy wszystkiego widzieć, jak tak naprawdę u Ciebie, u Tobie jest um, w życiu. Ja tutaj będę tasowała live, Wy teraz możecie właśnie, proszę, pomyśleć e, właśnie jak Ty masz kogoś w oku, kogoś w sercu, kogoś w głowie, czy Ty jesteś e, mężczyzna albo kobieta, nie zależy. To tarot jest tutaj dla każdego, który ogląda, tak? My tutaj chcemy wiedzieć, jak wy pasujecie razem, e, jaki charakter ten, ta osoba ma, co jest między wami, tak? Właśnie w jakim stadium życia też ty jesteś też, no bo to trzeba też tak dopasować, tak? No właśnie, to teraz będziemy się teraz koncentrować, ja właśnie tasuję live, już mam was. Dobra. No właśnie, ja bym chciała teraz najpierw mieć um, na charakter, na twój charakter i na charakter od tej osoby właśnie informacje, na ten, na, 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 na ciebie. Aha, dwa miecze. Wy jesteście właśnie w stadium życia, gdzie wy nie wiecie naprawdę, um, jaki kierunek mieć w życiu, um, gdzie naprawdę iść. Mogą to być decyzje, gdzie żyć, gdzie um, pracować, um, czego zrobić, czego nie zrobić. Jest to bardzo ogólnie, tak? To jest to właśnie naprawdę dla każdego coś innego. Proszę właśnie teraz interpretować dla ciebie, co to może być. Dla jednego to może być um, miejsce, gdzie, gdzie żyjesz, tak? Dla innego może to być jakoś tam zawód. Dla, dla innego to też może być, że wy i tak już tak wątpicie, czy to właśnie jeszcze egzystują dobre mężczyzny albo kobiety na tym świecie. No dla każdego to może być inna mieszanka głowy, tak? No bo dwa miecze też są dużo tak głowowaniem, tak? No właśnie, myślenie, myślenie na okrągło, tak się nie decydować, to jest to. Wy bardzo racjonalni jesteście właśnie teraz i to jest dobrze. To znaczy jakieś tam romantyczne chmurki, które właśnie nic nie mają do czynienia z normalnym życiem, jakoś was tak nie, naprawdę już tam nie, Wy jesteście bardzo racjonalni, no, no to też jest dobrze, tak? To jest dobrze. I co ja widzę jest, że jak wy dużo myślicie, to wy też logicznie myślicie, tak? To jest też może taka faza, gdzie trzeba się właśnie um, bardzo um, decydować na coś. A ta druga osoba, ta druga osoba, czy to jest um, twój partner, narzeczony, czy nikt, z, z którym um, możecie coś tam się znać w jakiś sposób, tak? To tylko właśnie są te energie. Um, I teraz oglądamy do, do niego albo do niej. To może być żeńska energia i mę, albo męska, nie zależy. Mhm. Właśnie, i oni jakoś też są w takiej fazie. Oni chyba też nie wiedzą tak naprawdę, um, jaki, jaką drogę iść. No. A by the way, to jest właśnie też um, muzykalny orakel, to znaczy ja będę śpiewała, ja też będę coś śpiewać. To znaczy, my tutaj też mamy orakel, taki wielki miech, zaraz będziecie go widzieć. I tam są tak ponad sześćdziesiąt do siedemdziesiąt piosenek. I ja też będę wam śpiewać jedna piosenka live, to będzie tak na końcu. I to będzie właśnie piosenka, co ta osoba ci by śpiewała albo śpiewał, jakby ch- chciały albo umiały śpiewać, tak? <laughs> Ja też robię sztukę, no właśnie, i też śpiewam. To znaczy, będzie to mała niespodzianka dla was, no to proszę właśnie oglądać do końca. Okej. To oni też tak naprawdę nie wiedzą. My tutaj mamy właśnie um, La Luna, no, Mond, Księżyca, tak? To oni wcale... Oni, co, co mi też przychodzi, jest odpoczynek. To oni też bardzo um, odpoczają. Jest to tak, że oni też chyba mieli dużo stresu w jakiś sposób w życiu. Albo coś tam, że oni teraz um, naprawdę dosłużyły na jakiś odpoczynek. To jest też coś, co ja tutaj bardzo widzę, tak? Nie jest to faza, gdzie oni są aktywni, oni są w pasywnej energii. Jak to jest mężczyzna, no to nie jest to tak fajnie, no bo lepiej jest, jak mężczyzna naprawdę by jest taki zapalany, że, że on właśnie jest aktywny, ale ten właśnie widzę więcej taka pasywna energia, ale oni też odpoczywają, to jest, to jest bardzo ważne. Co jeszcze o nich? Osiem pentaklów. Może też być, że naprawdę dużo, dużo pracy, ro, roboty tutaj jest u nich, tak? To jest też co, coś takiego, co ja widzę. A co u, u was jeszcze? Trzy buławy. Mhm. Trzy buławy, no właśnie. Chodzi tutaj o to, jest, jeszcze jesteście w tej fazie, tak jak powiedziałam, żeby tak naprawdę um, pomyśleć, co, co będzie kierunek dla was i potem będzie start. Ale jeszcze trzeba poczekać. Jeszcze jesteście w fazie, gdzie wy myślicie, um, um, jak, jaką drogę naprawdę dalej iść i potem będzie start aktywny, tak? Ale teraz jeszcze jest czekanie. Ale tutaj już trzy buławy mówią, że chodzi o to, że wy będziecie też naprawdę wiedzieć na końcu tego procesu e, myślenia, e, Co, co będzie następne? I też będzie akcja, no bo właśnie tutaj są też trzy buławy. Co jeszcze u was? Mhm. No tak, i potem będzie as monet, to znaczy będzie potem taka naprawdę ścieżka dla was, albo way of life, albo jakiś kierunek u was, który wam naprawdę daje um, stabilny początek, stabilny nowy początek, po, początek w jakimś temacie życia, dobra? Co jest dla każdego coś innego, jak już na początku powiedziałam. A co tam u tej osoby jeszcze? I as kielichów, no właśnie, bardzo interesujące. To wy tutaj jeszcze macie proces. To też może być, um, może też być, że wy teraz aktualnie macie mało kontaktu al, al, albo nie macie kontaktu, no bo tutaj każdy właśnie myśli, każdy jest w procesie swoim. Ale tutaj on, on albo ona ma na końcu as kielichów i ty masz na końcu as pentaklów, to znaczy są to nowe początki, będzie potem nowy początek i fajnie, że wy macie oboje as. Nie musi być ten, ten nowy początek um, razem, to też może, może być osobny nowy początek. Co was łączy? Was łączy trzy, cztery kielichy. Może wy oboje jeszcze tam nie osiągałyście tego, czego chci- chciałyście w życiu, czy to jest romantycznie, albo czy to jest w jakimś innym sensie w życiu. Mhm. Słoneczko mamy na głowie. Tak. Właśnie, was łączy ta faza nieakcji, ta faza, gdzie właśnie wy, oboje wy jesteście w fazie, gdzie może wy myślicie jakoś to, to jakoś nie osiągnęłam albo nie osiągnęłam tego, czego naprawdę chciałam albo chciałam. Um, w jakimś sensie. Wy jesteście w takiej fazie i osobno wy tam macie też różne te tematy i to są procesy swoje. Co ta osoba o tobie myśli tak naprawdę? Wow, oni myślą, że ty na, naprawdę um, bardzo, bardzo dobrze wyglądasz, tak? E, bardzo um, coś masz, um, no właśnie The Star, to jest tutaj właśnie, i to są um, tradycyjny tarot, to jest właśnie Klimt Tarot um, od Scarabeo firmy. Jak wy chcecie tego mieć, no to też możecie właśnie tego um, zdobyć, albo co, na, na Amazonie, albo gdzie na pewno jest. Kochani, no wiecie co, to właśnie jest tak, że um, oni was widzą bardzo, bardzo, jak jesteś kobietą, jesteś piękna do, do niego, tak? Absolutnie. No bo właśnie gwiazda jest piękność, gwiazda też jest talent, gwiazda też jest coś wielkiego. A jak właśnie ty jesteś mężczyzna i oglądasz, no to właśnie oni też naprawdę um, coś z wysokiego o tobie myślą, tak? Przystojny, e, może tam um, sukces ma w jakiś sposób. No bardzo dobre energie, dobre energie, tak? E, jak on jeszcze was tam o, o was myśli?
Albo ona. Queen of Wands, tak. Piękna, e, dorosła, e, stalentowana kobieta, absolutnie. E, tak, naprawdę. To może też być taka kobieta, która naprawdę jest ten e, dream woman taka, tak? No i jak jesteś mężczyzna, no to też właśnie może być, że właśnie, no bo mamy tutaj królowa buław, że um, może być trochę za dużo pasywność, tak? I to oni właśnie odbierają tak jak trochę pasywność i więcej taka żeńska energia, ale oni też mogą cię odbierać, że może też być jakaś inna osoba w twoim życiu jeszcze, żona może. I to może też być tutaj um, indykator, że oni też myślą, no tam jeszcze ktoś jest, tak? A jak e, ty właśnie myślisz o tej osobie? Magik. Mhm. No właśnie, ktoś, który może jest, jest normalnie aktywny, ale teraz właśnie jest w fazie, gdzie, gdzie oni nie są, gdzie oni są więcej pasywni. No właśnie. Mhm. No taka pasywność. Pasywność tam. Może to też być, że oni są w jakiejś transformacji i ty tego wiesz, tak? Transformacji życiowa. A co oni tak naprawdę czują? Hierofant. Oni czują, że i też w, z kombinacją właśnie z tą, um, z tą gwiazdą i to wszystko, ty byś była, jak ty jesteś kobieta, e, naprawdę kandydatka na, um, na ślub, na e, zostanie razem, e, żeby być razem. Bardzo ładnie, tak? Bardzo ładnie. Jak ty jesteś właśnie mężczyzna, no to też to samo. Nie zależy, to bo to jest hierofant, to chodzi też o ślub dużo i tak dalej. No właśnie. Ale jest to jeszcze sekret u nich. Jest to sekret. Sekret, no bo oni właśnie chcą bezpieczność. Ja nie wiem, czy, czy właśnie... Ja, ja nie wiem, co u, u nich jest. Może oni też mają jakieś długi, tak? Albo oni są, oni chcą mieć bezpieczność. Jak oni na przykład są właśnie jeszcze razem z inną osobą, to może bardzo być, że oni właśnie nie chcą się rozstać, bo to może kosztować, tak? No głupio to brzmi, ale nikt nie wie tak naprawdę, jakie długi oni może mają. Co tam jeszcze właśnie jest, czy oni mają dzieci. No wie, wiecie co, to mogą być też takie historie. Oni chcą ta bezpieczność i to jest właśnie to, co ich jeszcze blokuje. Ale właśnie, no właśnie, ta bezpieczność, to blokowanie, to są właśnie naprawdę tematy tutaj u nich, tak?
No tak, to jest tak właśnie. Oni właśnie teraz naprawdę czekają, żeby, żeby wiedzieć, co będzie nas, następna rzecz. Takie samo jak u was. Wy jesteście tutaj bardzo podobnej sytuacji. Co ty właśnie o, o tej osobie myślisz, e, czujesz? Przepraszam, to my teraz... Wy jesteście smutni. Może też takie, tak smutni jesteście. Ja nie wiem, jaką historię wy właśnie macie. Um, jaką historię wy macie. No diabeł, kurde, no właśnie. Jakaś laska. No właśnie, może być, jak, że oni właśnie jeszcze mieli, um, oni tam jeszcze może byli w jakimś, w jakiejś, w jakimś małżeństwu, które wcale już nie ma bazie miłości i u was są te emocje nie tak koniecznie um, o, o, o żonę albo o mężczyznę, ale oni tam jeszcze się, się, siedziały i może to być, że ty właśnie to, to bardzo smutne było dla ciebie. Albo oni um, jakoś tam mieli do czynienia z um, właśnie os osobami, które jakoś tak ciebie chyba nie tak lubili, albo coś takiego. To tutaj są takie... I, i to właśnie robiło cię bardzo smutny. I pięć kielichów jest smutne. Jest to smutne. Um, no, ale ty właśnie dużo namięt, namiętności czujesz do tej osoby, tak? To też jest... Um, no więcej taka fizyczna energia, namiętność, no właśnie tak więcej seksualna energia taka, wiecie? I co jeszcze? Queen of Pentacles, no właśnie. No tutaj właśnie wy tak nie macie, wy jesteście smutni. Ja tak bym umie, umiała sobie wyobrazić, że, że to i to, to już wszystko po wszystkim. No bo jakoś tam, i wy, wy jesteście dosyć smutni i te pięć kielichów to dla, dla mnie mi tak wyglądają, że, to, że ty, ty już masz dosyć. Nie wiem, że ty jakoś już masz dosyć, tak? A co, co, co jest właśnie w jego życiu albo w jej życiu właśnie aktualnie? Mogą tam być naprawdę dzieci. Albo oni właśnie um, myślą o sytuacjach, e, sytuacjach w prze, z przeszłości, przepraszam. I może oni też muszą płacić dla dzieci. To też może być coś takiego, co właśnie ta bezpieczność jest właśnie bardzo... I właśnie teraz nie jest faza, żeby się decydować. A to może być, że to, to robi cię bardzo smutny. No bo ty może też już czekasz długo. Dla tych kobiet, które już dużo czekają, no to może to być jakoś tam tak, tak szczęśliwy już wy jesteście, nie jesteście z tego. I też tak samo z, z mężczyzną, jak wy jesteście mężczyźni, wy, wy tam um, dużo tam czekacie, no to jest to, jest to trudne też dla was. To jest to, co ja widzę. Dobra, zmieni się jeszcze coś? To ja tutaj widzę, że tutaj właśnie faza będzie jeszcze, że każdy będzie sobie um, pomyśleć, co dalej.
I może być, że najpierw akcja wielka jeszcze nie będzie tutaj w waszym życiu z nimi, ale może też coś się zmienić, tak? Może też być, że, że szansa też jest, że wy będziecie procesy też, też razem jakoś um, przeżyć. Też to jest taka rzecz, że będziecie o tym rozmawiać albo coś takiego, ale będziemy widzieć, co tutaj nam karty mówią. Najpierw chcę radę dla was. Co jest rada od Tarota? Sześć buław. Wierzyć w to, że będziesz mieć sukces. Będziesz mieć sukces w tym, tak? Ale nie, nie pokazać tego. Wierzyć we, wewnętrznie. A to znaczy i też nie być aktywna albo aktywny, tylko wierzyć w to, że wszystko będzie dobrze dla ciebie, tak? Nie, żebyście nie były pesymistyczni. No bo tutaj jest naprawdę wiara, tak? I też właśnie dać, dawać innych ludziów też, też szansy. Jak tam ktoś jest, który jest interesujący dla ciebie na, na, na miłość też może być, no to niech właśnie iść na tą kolację, niech tam poznawać też innych ludziów. No bo nie trzeba tam czekać tylko na jednego, tak? To jest też rada tutaj. No i to jest naprawdę człowiek, który właśnie umie kochać i też cię kocha, ale właśnie jak sytuacja jest taka, jak sytuacja jest, może jak wy będziecie też poznawać innych, to też tutaj będzie, może też być ktoś nowy i może nawet lepiej do ciebie pasować niż ten. Ok? Dobra, co będzie teraz tendencja do przyszłości? Cztery pentaklów. Ostrożność. Najpierw będzie dalej ta ostrożność, o, um, to ja już mówiłam o tym. Mhm. Wy będziecie się może obserwować, może tak nie naprawdę um, razem coś, um, mieć jakiś kontakt. Tutaj też jest taka, taka, taki w stylu bratnia duszy, ale, ale nie tak, że, że, że właśnie ja widzę, że wy koniecznie będziecie być razem. Coś takiego nie, ale wy tam macie jakieś połączenie duchowe. To jest to. Tutaj jest coś głębszego niż tylko, e, tylko takie się lubić albo coś. Mhm. No, po, po, tak pomału będziecie mieć znowu więcej kontaktu, albo um, będzie właśnie... Ale tak pomału, tak? Zaraz, zaraz jeszcze więcej będę wam opowiadać. Oni są chyba naprawdę w małżeństwu. Coś tutaj jest, w małżeństwu. Dużo z nich. Albo oni są właśnie w stałej, um, stała relacja, tutaj też widzę bardzo.
Justice. Hermit. Co ja tutaj widzę? Tutaj coś między wami jest, coś głębokiego. Tutaj właśnie ty jesteś też ważny albo ważna dla niego, albo dla niej, to na pewno. Ale wy tutaj macie um, właśnie inne drogi w życiu. I um, rada jest, że ty też poznawasz inne ludzie, tak? Czy tam um, kobieta albo mężczyzny. No bo oni naprawdę są, są jeszcze w sytuacji i właśnie jest to bardzo, bardzo długi czas, że to się będzie transformować. Może nie jest tutaj, chyba nie jest naprawdę dobrze dla was, żeby tak czekać. To jest to, co ja tutaj widzę w tego tarota, tak? I teraz ja coś innego będę robiła. Ja teraz będę wam podać piosenkę dla ciebie. Nie tak koniecznie, co oni będą śpiewać dla ciebie. Nie. Teraz ja bym chciała inaczej, no bo tutaj tarot nam mówi, trzeba też właśnie poznawać innych ludzi. Może być właśnie um, twój partner, twoja partnerka, który, albo, e, który właśnie pasuje do, do ciebie najlepiej, być naprawdę ktoś inny, tak? I to ja właśnie chcę i teraz właśnie będziemy tutaj też śpiewać. I ja też chcę wam właśnie bardzo e, pokazać, em, tutaj właśnie mamy tą, te piosenki. E, właśnie, co my tutaj będziemy mieć, ja, jaka piosenka naprawdę dla ciebie. I tutaj mamy różne style piosenki. Tutaj mamy właśnie jazzowe, um, pop mamy, mamy rock alternative, my tutaj mamy nawet też klasyczną muzykę. Ja próbuję wszystko śpiewać i tutaj będziemy interpretować tekst. Ja tutaj robiłam te piosenki na, w tym stylu, że ja właśnie ich szukałam, żeby prawidłowy tekst dla was mieć, żeby, żeby to będą różne piosenki, które różne historie nam mówią. Nie wszystkie są o, o miłości, absolutnie. Też może być piosenka absolutnie o coś innym dla ciebie, ale to teraz właśnie będziemy tutaj widzieć. Tak, to jest wasza piosenka tutaj. Ja, ja też mam dużo um, niemieckich piosenek tutaj. Jak będzie niemiecka, będę nową mieć dla was. A jak ty masz jakieś fajne piosenki, które ty chcesz słyszeć tutaj w orakel, no to proszę mi napisać w infobox, ok? Dobra. A, to jest właśnie po niemiecku. Chcę nową. Ja chcę nową. I one wszy- wszystkie właśnie tak samo wyglądają, tak? Dobra.
Mhm. Już mamy. To jest właśnie standard jazzowy od Gershwin, The Man I Love. A jak ty byś chciała albo chciał mieć osobiste czytanko, to proszę mi napisać e-mail. Na dole jest mój adres e-mailowy i tam właśnie ci podaję informację, jak można zamówić sobie czytanko. Mi napisać e-mail to właśnie nic tam nie kosztuje albo coś. Się spytać nic nie kosztuje, tylko ci podaję informację i potem możecie sobie decydować, czy tam chcecie mieć osobiste czytanko albo nie. Bo to jest właśnie ogólny orakel tutaj dla każdego, nie musi da, do was pasować do, do końca, tak. Ja też robię całą analizę, właśnie też właśnie policzę tutaj daty wasze i to potem mamy sto procent, tak? Można tak powiedzieć. <laughs> Dobrze, i teraz mamy tutaj The Man I Love. I zaraz te, najpierw będę wam śpiewać i potem będę wam jeszcze opowiadać, jak ja właśnie interpretuję tutaj ten tekst dla was, ok? Dobra. To ja tutaj mam to... Um, um, raz. Um, zaczynam śpiewać. When the mellow moon begins to beam, every night I dream a little dream, and of course Prince Charming is the theme that he for me. Although I realize as well as you, it is seldom that a dream comes true. To me it's clear that he'll appear. Someday come along the man I love, and he'll be big and strong, the man I love. And when he comes my way, I'll do my best to make him stay. He'll look at me and smile, I'll understand, and in a little while he'll take my hand. And though it seems absurd, I know we both Won't say a word. Maybe I shall meet him someday, maybe Monday, maybe not. Still I'm sure to meet him someday, maybe Tuesday will be my good news day. He built a little home just meant for two, from which I never would, would you, and all else above. I'm dreaming for the man I love. No właśnie, jest to właśnie standard jazzowy od Gershwin i było to też bardzo często śpiewane, interpretowane właśnie od piosenkarki Ella Fitzgerald. I um, wy macie właśnie wierzyć w to, że będzie wasz partner gdzieś tam na tym świecie. The man I love. I jak wy jesteście mężczyzny, no to jest to kobieta I love, tak? Um, no właśnie. Jaki partner też do ciebie ma być w życiu? Czy mężczyzna albo kobieta? Nie zależy. Nie zależy. Każdy tam może zakochać kogoś, ale dla kogoś, dla was jest ten partner gdzieś. I też może być, jak wy też będziecie poznawać tak konkretnie też inni ludzie, inne, innego człowieka, inną kobietę, in, innym mężczyzną, to e, będzie w końcu też ktoś, który jakoś jeszcze lepiej do was będzie pasować. A jak ten, albo ta kobieta, albo te, ta osoba, e, gdzie, wy, gdzie my właśnie tarot zrobili, jak oni właśnie chcą e, jeszcze tam mieć e, sytuację z tobą, no to jak to jeszcze do ciebie pasuje i warunki pasują, jest to wasza rzecz, rzecz to właśnie decydować, ale ktoś, który naprawdę pasuje do was, będzie. I na to trzeba wierzyć. The man I love. Dziękuję wam. Um, właśnie mój e-mail, wiesz gdzie znaleźć i um, bardzo, bardzo was dziękuję za oglądanie i um, no właśnie za lajka i też za dzielenie się filmikami bardzo i też komentujecie, to też właśnie się bardzo um, cieszę, jak e, czytam komentarze, kom komentarze od was, e, jak to pasowało do was. I um, to jest właśnie pick a video, to znaczy są trzy symbole i to jest właśnie ten pierwszy symbol. Wy zawsze widzicie właśnie trzy um, filmiki na raz.
I to jest właśnie wasza analiza partnera. Można właśnie wybór zrobić od jednego z tych trzech filmikach, albo właśnie jak się czujesz pociągany, pociągana, po prostu oglądać na tą osobę właśnie, gdzie ty właśnie czujesz, że to jest teraz twój orakel. Dziękuję wam i dla was najlepszy czas. Michelle, pa.